Hej, witam Was. Dzisiaj jeszcze krótki odcinek na temat szczepienia. E, cztery tygodnie temu szczepiłem tutaj taką kupioną wymarniałą cytrynę z przeceny i zaszczepiłem na niej mojego cytrona. I zobaczcie teraz, jak to wygląda po czterech tygodniach. Ogólnie można przyjąć, że jeśli zrobicie szczepienie i po dwóch tygodniach zrazy nadal są zielone, no to dobrze to już rokuje na to, żeby się to przyjęło. To były zrobione trzy szczepienia tego samego cytrona dla uzyskania większej szansy, że się to przyjmie. Jak widzicie, to już wybija zraz z wielu miejsc. Tutaj też wybija. Na tym trzecim jeszcze nic konkretnego nie widać, ale nadal jest zieloniutki, więc też można przyjąć, że szczepienie powinno się udać. Cztery tygodnie minęły. No i widziałem też u wielu z Was, um, którzy próbują robić szczepienia, że po jakimś krótkim czasie, jak stwierdzicie, że wszystko dobrze wygląda, no to ściągacie tutaj na przykład ten stretch, to co żeście użyli do tego, czy tam gumkę, są też takie specjalne gumki do szczepień. W każdym bądź razie to, co używacie do szczepienia, żeby raz uszczelnić, a dwa, żeby docisnąć to, no to ściągacie. I to jest duży błąd, bo wtedy możecie zaprzepaścić to, co już osiągnęliście. Tą folię ściągnę dopiero po jakimś dwóch miesiącach, żeby podkładka ze zrazem się naprawdę ładnie e, zrosły. E, zrazy może dalej ładnie rosnąć, e, to mu nie przeszkadza. E, a jak teraz ściągniecie, to, to jest e, duże ryzyko, że ten zraz Wam padnie. E, dlatego, że gdzieś zrobi się szczelina, e, zacznie tam wysychać i po prostu się ładnie nie zrośnie i padnie. E, mimo że już tutaj ładnie wybija i cztery tygodnie minęły, nadal tutaj mam taką folię strunową, którą zakładam, żeby jeszcze zwiększyć tą wilgotność, dlatego że jakby słoneczko tutaj mocno przygrzało i było sucho, no to jeszcze może ten zraz sobie nie poradzić. A zaraz Wam pokażę, jak wygląda też szczepienie, gdzie się nie powiodło. Tu jest szczepienie, które było wykonane dwa tygodnie temu i tutaj można zobaczyć, że dwa zrazy się jeszcze w miarę dobrze trzymają, więc rokuje to na powodzenie, a jeden tutaj usycha. Także prawdopodobnie z tego szczepienia nic nie będzie, choć może jeszcze gdzieś na dole wybije. Także na razie jeszcze go zostawię, ale tak naprawdę wystarczy, że mi jeden się przyjmie, żeby być już zadowolonym. Tu też cytrona zaszczepiłem na mojej satsumie, którą, z której nie byłem zadowolony. Nie dawała sobie zbyt dobrze rady, więc zmieniam tutaj gatunek.
A tutaj jeszcze możecie zobaczyć na takich maluteńkich cytrusikach. Tu mam Cedro Diamante, to Diamante. Tu już też widać, że ciężko mi chwycić tej ostrość, ale tu możecie zobaczyć, że już wybija ładnie. Szczepienie też było jakieś ponad dwa tygodnie temu wykonane. A tutaj mamy, już Wam mówię, też cytrona Etrog. Też jest ładny zieloniutki, więc powinno się ładnie przyjąć. Także kolekcja troszeczkę będzie większa. Także pamiętajcie, jak szczepicie, bardzo ważne, żeby dobrze docisnąć, żeby zraz i podkładka dobrze przylegały. Jeśli macie taki duży pień, wykonajcie więcej szczepień niż jedno. Zwiększa to wasze, e, waszą szansę, że się uda. Pozdrawiam.